Była afera garażowa, były doniesienia o mrożeniu śledztw, a teraz są kilometrówki. Coraz więcej wiadomo o funkcjonowaniu byłego szefa Prokuratury Regionalnej w Lublinie.
Wyszło na to, że prokurator Ziarkiewicz każdego dnia pokonywał swoim prywatnym samochodem odległość rzędu pięciuset do sześciuset kilometrów. Oczywiście za każdą podróż służby prywatnym samochodem otrzymywał zwrot delegacji, tak zwaną kilometrówkę.
Wyborcza kropka p l pisze, że Jerzy Ziarkiewicz głównie prywatnym autem miał wyjeździć przez rok w delegacjach ponad sto dwadzieścia tysięcy kilometrów.
Jest to trzykrotność równika, takie porównanie.
I tak miał otrzymać z kasy prokuratury kwotę około stu czterdziestu tysięcy złotych. Sprawa jest na wstępnym etapie w prokuraturze okręgowej w Nowym Sączu. Chodzi o przekroczenie uprawnień w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. Grozi za to do dziesięciu lat więzienia.
Że wszyscy zastanawiają się nad tym, gdzie i, i dokąd, dokąd jeździł pan prokurator Jerzy Ziarkiewicz, ponieważ z punktu widzenia jego obowiązków oczywiście podróże służbowe mogą się zdarzyć, natomiast nie powinny zajmować tyle czasu, na ile wskazuje liczba przejechanych kilometrów.
Jerzy Ziarkiewicz podkreśla, że to były wyjazdy służbowe i że nie wyłudzał żadnych świadczeń. Dodaje, że pracował również wieczorami i w weekendy, a wykorzystanie prywatnego samochodu świadczy o gospodarności, bo kosztuje mniej.
Przeprowadzono audy, audyt całej działalności prokuratury i, i prowadzenia, również wykonywania funkcji prokuratora regionalnego w tej prokuraturze przez pana Ziarkiewicza w aspekcie sprawowanego nadzoru i prowadzonych postępowań, ale także innych kwestii związanych chociażby z delegacjami.
Taki audyt ruszył po doniesieniach, że Ziarkiewicz przechowywał bezprawnie akta śledztw w służbowym garażu.
Pan prokurator Ziarkiewicz znany jest ze słynnego garażu. Oczywiście jest to pewna kwestia umowna, ale oczywiście obejmuje już w tej sferze interpretacji pewien sposób podejścia do spraw, które dotyczą przedstawicieli władzy politycznej i ich wyhamowywania, wstrzymywania w taki sposób, aby nie kończyły się decyzjami merytorycznymi związanymi ze skierowaniem sprawy do sądu.
Do jego zamrażarki miały trafiać między innymi sprawy ludzi związanych z PiS, na przykład dotyczące kilometrówek Ryszarda Czarneckiego. Teraz ma już zarzuty.
Ziarkiewicz jest takim encyklopedycznym przykładem prokuratora czasów PiS, który spełnia jedną rzecz. Służy władzy, służy władzy swojego przełożonego, służy władzy swojego przełożonego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry.
Na początku października został zawieszony w czynnościach prokuratora na pół roku. Odwołał się.
Autorytet instytucji prokuratury wymaga, aby nawet na czas oczywiście do rozstrzygnięcia tych postępowań, do, do, do ich zakończenia, Jednak obywatele mieli poczucie, że ich postępowania prowadzą prokuratorzy o nieposzlakowanej opinii.
Prokuratorskie Stowarzyszenie Ad Vocem publikuje zdjęcia licznika auta mające dowodzić niewinności Ziarkiewicza. I tak jak on sugeruje, że nieprzypadkowo nowe informacje pojawiają się teraz, co ma wpłynąć na aktualne rozpatrywanie decyzji o zawieszeniu. Aleksandra Kąkol, T V N dwadzieścia cztery.